Witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy w Buskim Samorządowym Centrum Kultury w Galerii Antresoli, gdzie przed chwilą otworzyliśmy 39. przegląd plastyki Ponidzia. W przeglądzie bierze udział 65 twórców, artystów. Na ekspozycji jest 103 prace. Drodzy Państwo, bardzo się cieszę, że z roku na rok przegląd cieszy się coraz większym zainteresowaniem, nie tylko wśród twórców, artystów, ale również wśród odbiorców. Każdy z tych artystów, którzy tutaj prezentuje swoją pracę, wnosi nie tylko swoje umiejętności techniczne, ale również doświadczenie osobiste, pasję, wizję. Artyści, którzy tworzą ten przegląd, są to artyści z regionu Ponidzie, mają jeden wspólny cel – promowanie sztuki jako integralnej części życia kulturalnego nie tylko naszego miasta, ale również regionu Ponidzie. Serdecznie Państwa zapraszam. Wystawa potrwa do 22 listopada.
Nazywam się Kulpa Michalina, jestem kuratorem wystawy 39. Przeglądu Plastyki Ponidzie 2024. Na obecnej wystawie prezentujemy różnorodne prace, od malarstwa przez rzeźbę, po rękodzieło, a nawet ikony. Także jestem zachwycona tym, jaką różnorodnością, jakimi różnymi technikami dzielą się z nami miejscowi, lokalni, ale nie tylko artyści, ponieważ na wystawie biorą udział również artyści, którzy są zaprzyjaźnieni z Buskiem i wyrazili takie zainteresowanie, aby wziąć udział właśnie w tym przeglądzie. Zapraszam wszystkich serdecznie do oglądania tej niezwykłej ekspozycji, do Buskiego Samorządowego Centrum Kultury, do Galerii Antresola.
Zapraszamy Państwa na wystawę buskich artystów, amatorów i nie tylko, <clears throat> do wnętrza pięknego Buskiego Centrum Kultury. Jednym z tych artystów, amatorów jestem ja, Dorota Grzejdzia-Kądzik. Prezentuję tu dwie moje prace. Zajmuję się akwarelą od roku. W dzieciństwie dużo malowałam, rysowałam, zapuściłam, zarzuciłam to z powodu pracy zawodowej, a teraz dzieci odchowane, więc mogę sobie pozwolić na zajęcie się dla siebie, dla jakiejś. Jest to dla mnie rodzaj medytacji, miłego spędzenia czasu.
Dzień dobry Państwu. Chciałem chwilę poświęcić opowiedzeniu o swojej twórczości. Jestem bardzo świeżym malarzem. Maluję głównie malarstwo akwarelowe od roku 2022. Miałem taką przygodę zdrowotną, która spowodowała, że nastąpiło przebudzenie. Zacząłem poświęcać więcej czasu sobie oraz talentom, którymi mnie Pan Bóg obdarzył i maluję różne ciekawe rzeczy. Na tej wystawie prezentuję dwie swoje prace. Również jedna i druga to są wykonane obrazy na płótnie farbami akwarelowymi. Pierwsza, która przedstawia historyczny obiekt z miejscowości Oleśnica, już nieistniejący, została wykonana w takim ciekawym klimacie starej widokówki, zabarwionej takimi kolorami ugru sepi, która ma przypominać stare czasy, które już odeszły. Widzimy na niej kolumnę ariańską Męki Pańskiej, która znajdowała się w Oleśnicy. W latach bodajże 70. została celowo zniszczona na, że tak powiem, zlecenie obecnie wszechpanujących komunistów w naszym kraju. Nie została odbudowana, pozostały po niej wspomnienia, fotografie, relacje mieszkańców Oleśnicy, jak również moje wspomnienie z lat młodzieńczych, kiedy tam bywałem i tą tak zwaną Ariankę, kolumnę braci polskich widziałem. Druga praca przedstawia pejzaż z Riviery Francuskiej, też wspomnienie wakacji, port troszkę taki udziwniony, inaczej namalowany, ale to już są wizje, <laughs> prawda, i wyobrażenia moje osobiste na temat tego, jak można przedstawiać świat, może w trochę inny sposób. Cały czas ten świat u mnie na moich obrazach jest inny. Uczę się od 2,5 roku malarstwa, warsztatu, pracuję nad sobą, poznaję różnego rodzaju okresy w malarstwie, interesuję się historią sztuki. To bardzo dużo ułatwia mi pracę w tym okresie, kiedy jestem w takim okresie rozwojowym i dorobku. To jest bardzo ważne, żeby poznać warsztat, a później pozwolić sobie na pewnego rodzaju ekstrawagancje czy udziwnienia, które nie są moim zdaniem, może by ktoś mieć inne zdanie, na początku wskazane, żeby rozpoczynać od abstrakcji i próbować dojść do tego takiego pułapu wyższego, doskonałego, klasycznego warsztatu.
Jestem bardzo mile zaskoczony, że tylu uczestników jest, że może obejrzeć wszystkie prace zgromadzone w tym miejscu, podziwiać je. Niech trwa sztuka, niech cieszy oczy, duszę wszystkich uczestników. Miłego oglądania, serdecznie pozdrawiam Państwa.